Triumfy Króla Niebieskiego zstąpiły z nieba wysokiego. Pobudziły pasterzów dobytku swego stróżów śpiewaniem, śpiewaniem, śpiewaniem. Chwała bądź Bogu w wysokości, a ludziom pokój na niskości. Narodził się Zbawiciel dusz ludzkich, Odkupiciel na ziemi, na ziemi, na ziemi. Na ziemi, na ziemi, na ziemi. Z obcych kolęd, drodzy Państwo, na pewno Państwo są zorientowani, ale gwoli przypomnienia powiem, że najbardziej zadomowiła się u nas austriacka kolęda i zarazem najsławniejsza kolęda świata. Powiem krótko. Cicha noc, święta noc.